I dziś opuszczamy nasz home base i udajemy się w drogę do Mammoth Lakes. Czeka nas około 6 godzin podróży, więc dosyć dużo. Ruszamy, ale po drodze mają być podobno piękne widoki, więc do zobaczenia w Mammoth.
Dotarliśmy do Mammoth Lakes. Teraz udałem się na króciutkie, szybkie rozbieganie, godzinkę po podróży, ale już na wysokości 2700 metrów, więc no nie ukrywam, że przechodząc z zera tak szybko, no trochę się to odczuwa.
Jest też dosyć zimno, bo jak widzicie, jestem ubrany całkowicie na długo, a to dlatego, że mamy tutaj jakieś 3 stopnie w tym momencie. Aktualnie znajduję się na wysokości 2900 metrów nad poziomem morza. Także 29 razy wyżej niż byliśmy w San Francisco.
Dzień drugi pobytu w Mammoth i dzisiaj wybiegam już na trasę, na jej najwyższy punkt, czyli na Mammoth Mountain i no to będzie wysoko, do 3300. Także wyzwanie, ale dzisiaj nie robię pełnej trasy, bo tylko 17 km.
Tutaj wybrałem się na tą część trasy, która prowadzi od Twin Lakes, czyli po pierwszych 7 kilometrach, aż do Mammoth Mountain, czyli na 3300. I muszę powiedzieć, że podbieg zrobił tutaj na mnie o tyle wrażenie, że czułem troszeczkę wysokość, natomiast sam nie jest jakiś bardzo trudny. Biegałem tutaj z kolegą z USA, który też wytłumaczył mi, jak wygląda tutaj trasa, poruszanie się po niej, bieg tutaj zresztą rok temu, ale widoki były naprawdę, naprawdę przepiękne. Następnego dnia również udałem się na trasę, tym razem z Jonasem, z moim współlokatorem. Tutaj chciałem już przebiec całą, czyli podbieg oraz zbieg, tak aby upewnić się w tym, jak będzie wyglądała nowa trasa, ponieważ dzień wcześniej organizator wysłał nam nowego traka. Dzień wcześniej gubiłem się też dosyć sporo na tym zbiegu, więc wcale nie dziwię się, że tyle osób pogubiło się również rok wcześniej. Tutaj wykonaliśmy dobrą robotę, ponawigowaliśmy, dobrze, że byliśmy też razem, ponieważ czasem jeden poprawiał drugiego. Ten zbieg jest bardzo, bardzo szybki.
We are running like from down there.
Następnego dnia udałem się na ostatnie pobudzenie przedstartowe. Tutaj robiłem sobie ostatnią część zbiegu, czyli 3 km do mety, a później wykonywałem 20 minut w strefie trzeciej i 3 razy 1 minutę szybko. Tutaj byłem zaskoczony na pierwszej części trasy, czyli na tych pierwszych 7 km, że jednak jest dosyć spory podbieg i całe przewyższenie pokonuje się na około tak naprawdę 4 km, więc również będzie co robić. Trening natomiast wyszedł bardzo dobrze, tętno było w ryzach, zaczyna się stabilizować, więc wszystko wydaje się być pod kontrolą i ok.
Ja dzisiaj spełniam obowiązek jako kolegi i będę odbierał rzeczy od Jonasa. Czekam tutaj na kawałku, znaczy już odebrałem rzeczy od Jonasa. Czekam na wertykalu, żeby dopingować chłopaków. No i zaraz powinien tutaj przylecieć Remi, a będą lecieć stąd. Come on, come on. Ale, ale. Nice, Jonas, nice, nice, nice. Keep the rhythm, keep the rhythm. Go, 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 go.
Come on, go, go, go.
Nice, man, push it, push it. Go, go.
Na 2 dni do zawodów zaczynam już taką specjalną dietę, która ma zapewnić mi troszeczkę lepsze warunki żołądkowo-jelitowe niż to było ostatnio. Wyświetlę Wam na ekranie dokładnie, co będę jadł w dane dni. Tutaj były to tosty z dżemem, później jadłem ryż z kurczakiem i z warzywami, taki duszony. Później jadłem jeszcze kolejne tosty, tym razem z masłem migdałowym i dżemem, a na kolację jadłem naleśniki orkiszowe. Muszę mocno uważać na to, co jem, dlatego też w dzień przed startem, tak jak widzicie, tutaj już wchodzi białe pieczywo, również starałem się, żeby było orkiszowe z serkiem i z dżemem, później kawa i po kawie w ten dzień przed startem wybraliśmy się pobiegać po płaskim terenie. Jechaliśmy na Convict Lake. Jest to jedno chyba z piękniejszych miejsc, które widziałem tutaj w Kalifornii. Trasa dookoła jeziora ma około 4 km. Jesteśmy na wysokości 2300 metrów, więc nieco niżej, to uwierzcie mi, że już nieco się odczuwa. Jest po prostu bardzo, bardzo łatwo. Pobiegaliśmy tutaj naszą pełną grupą, czyli ja, Sim i Jonas, plus jeszcze jedna koleżanka z Australii. I te widoki, uwierzcie mi, na żywo robią jeszcze większe wrażenie niż to, co pokazuję tutaj właśnie na wideo. Byłem zachwycony tym jeziorem, bardzo mi się podobało. Chętnie spędziłbym tutaj w Kalifornii jeszcze nieco więcej czasu. Po powrocie nadszedł czas na ryżankę. Tutaj nieco zamieniam kolejność posiłków tak, abym mógł Czuć się lekko przed treningiem, jednocześnie regenerując się po nim, uzupełniając glikogen i nieco ładując węglowodany, chociaż tym razem jest to nieco ograniczone. A na start jutro zabieram ze sobą właściwie tylko 750 ml. Startuję z tym, czyli z 500 ml Penco Energy Drink, później również Penco Energy Drink i rozpuszczony mam tutaj również żele, więc tak naprawdę w tym tutaj będę miał około 70 gramów węglowodanów, 70 do 80 na pierwszą godzinę, około 5 minut, godzinę 10 minut wysiłku. Tutaj natomiast będę miał już 250 ml płynów i w tym znajduje się około 30 do 40 gramów węglowodanów, także zmniejszam trochę ilość w stosunku do tego, co było poprzednio. Jestem już po biegu, nagrywam to praktycznie jakieś 3 godziny po zakończeniu, więc relacja będzie tak naprawdę całkowicie na świeżo. Bieg był o wiele lepszy na pewno niż tydzień wcześniej w Headlands. Wstałem rano, zjadłem dwie bułki z dżemem, tak aby nie nadwyrężać mojego wrażliwego dosyć ostatnio układu pokarmowego. Poczekałem chwilę, ten posiłek był na 3 godziny przed startem i około 40 minut wcześniej poszedłem się rozgrzewać. Na rozgrzewce czułem się dosyć dobrze, nie czułem żadnych złych objawów, nie pojawiały się tym razem żadne dolegliwości żołądkowe, jelitowe, ani żadne parcie też na dwójkę, więc na linię startu szedłem dosyć zmotywowany i bardzo taki chętny do tego, żeby tym razem mocno powalczyć. Wystartowaliśmy i pierwsze 3 kilometry mniej więcej prowadziły taką lekką asfaltową ścieżką do góry. Tutaj można było biec naprawdę szybko i też czułem, że biegnę szybko, ponieważ chyba pierwszy kilometr pokonałem w 3:23, a tam było prawie 40 metrów przewyższenia, więc było co robić. Tutaj biegłem sobie spokojnie swoim tempem. Nie wiem, która pozycja tutaj była, bo na to akurat aż tak mocno nie zwracałem uwagi. Natomiast czułem się dosyć dobrze, natomiast przy trzecim bądź czwartym kilometrze, kiedy zaczęliśmy się wspinać na największy podbieg w tej pierwszej części trasy do Twin Lakes, poczułem, że chyba jednak jest trochę za mocno, w sensie takim, że od razu pojawiło się takie charakterystyczne odczucie krwi w gardle, które macie w momencie, w którym wychodzicie na bardzo wysoką intensywność. Jednakże utrzymywałem swój rytm, starałem się jakby utrzymywać też swoją własną intensywność, tą startową i później na zbiegu, który następował do Twin Lakes, wyprzedziłem dwóch zawodników, ponieważ czułem się dosyć dobrze. Czułem, że to zwolnienie lekkie, które zrobiłem chwilę wcześniej, dało mi jakby drugi taki oddech i cały czas utrzymywałem swoje tempo startowe. Dobiegając do Twin Lakes, byłem chyba na 23, 24 pozycji. Nie pamiętam teraz, ponieważ też nie jest to aż tak bardzo istotne w kontekście końcowego wyniku. Natomiast byłem nastawiony na bardzo mocne parcie do góry. I tutaj było to bardzo fajne, ponieważ w pierwszej części tego podbiegu, najcięższego, z Twin Lakes na Mammoth Mountain, Wyprzedziłem chyba 4 bądź 5 zawodników. Czułem się naprawdę dobrze. Myślałem, że ta intensywność, którą mam w tym momencie, będzie w stanie ponieść mnie nawet jeszcze, jeszcze wyżej, ponieważ nadrabiałem dystans do naprawdę wielu zawodników. Jednakże tutaj wyszło moje nieprzygotowanie do wysokości. Niestety, o ile na spokojnych intensywnościach byłem w stanie czuć się dosyć dobrze, to tutaj niestety, ale ta wyższa intensywność już, ta strefa czwarta była dla mnie zbyt trudna do utrzymania. Czułem naprawdę duże zatykanie w płucach. Mimo wszystko biegłem, utrzymując swój jak najszybszy rytm, jaki tylko mogłem. I na szczycie chyba zameldowałem się na 24 pozycji, z tego co dobrze kojarzę. W czasie nieco wolniejszym niż zakładałem, ale tak jak wspomniałem, nie przewidziałem trochę tego, że będę czuł się aż tak źle. Optymistycznie podszedłem do mojego przygotowania. Zbiegając ze szczytu, dosyć szybko minąłem jednego zawodnika, Miguela Cabrera, który w klasyfikacji ogólnej jest w tym momencie na 11 miejscu. Także nastawiałem się też na mocną walkę na tym zbiegu. Jednakże tutaj muszę zaznaczyć, że ze względu na to, że miałem te dolegliwości żołądkowo-jelitowe na ostatnim starcie, nieco zmniejszyłem ilość węglowodanów oraz ilość płynów, które przyjmowałem, ze względu na to, że też nie wiedziałem, jak zachowa się mój żołądek na wysokości. Wypiłem 750 ml płynów, tak ogólnie rzecz ujmując, i 60 gramów węglowodanów na godzinę, co dla mnie jest chyba nieco za małą liczbą, dlatego że mniej więcej w połowie tego zbiegu miałem dosyć duży kryzys, co rzadko mi się zdarza na zbiegu, ale pokonałem go dosyć szybko w momencie, w którym wypiłem swojego flaska, praktycznie wyciskając już go do końca. Energia wróciła po około 5 minutach. I tak tasując się z Miguelem, walczyłem o tę pozycję. Byłem tutaj przekonany, że jestem jednak w tej topowej dwudziestce, przynajmniej, co było takim moim celem minimum. Napierałem tutaj cały czas i nie mogę sobie odmówić tego, że nie walczyłem na tym starcie. Walczyłem naprawdę mocno. Walczyłem ze wszystkich sił, które miałem i dobiegając do ostatnich 4 kilometrów, widziałem, że mam przed sobą jeszcze Frederika Tranchanda. Tam były takie zakosy dosyć mocne, to była single track, ścieżka, więc często go widziałem, jak zbiegał na zakosie. Natomiast dystans był na tyle duży, że pomimo mojego mocnego napierania już nie byłem w stanie zrobić nic więcej. Uciekłem Miguelowi na tym technicznym fragmencie i utrzymałem swoją pozycję już do mety. Do mety zbiegało się takim właśnie 5-kilometrowym fragmentem, dosyć łatwym, jeżeli chodzi o technikę zbiegu. Było to po prostu bardzo fajne, miękkie podłoże, taki single track rowerowy. Wbiegając na metę czułem się wykończony. No tak jak mówię, nie wiem, czy byłem w stanie zrobić coś więcej na podbiegu, bo tam najwięcej straciłem. Nie wiem, czy moja głowa po prostu jeszcze nie dojechała do tego poziomu. Mój trening mentalny jeszcze nie jest na takim poziomie zaawansowania, żebym był w stanie mentalnie rywalizować z tymi najlepszymi, ale nie ukrywam, że pomimo tego, że zrobiłem chyba wszystko, co mogłem na tym starcie, jest mi cholernie przykro, jestem rozczarowany swoją, może nie tyle postawą, co jestem rozczarowany tym wynikiem, ponieważ cały zeszły rok oraz początek tego roku nieco upewnił mnie w tym, że Mogę zmagać się z najlepszymi, jeżeli chodzi o tą topową dziesiątkę, co pokazują też wyniki moich kolegów, Rafała, Marcina czy też Bartka, z którymi regularnie trenuję i od których nie odstaję przecież na tych treningach. Natomiast tutaj zderzyłem się nieco z tą rzeczywistością, muszę to przyjąć na klatę, że ten mój poziom, na którym jestem obecnie, może wystarcza jedynie właśnie na takie miejsca, które tutaj zająłem. O ile w zeszłym tygodniu pokonały mnie takie niezależne trochę ode mnie problemy, to tutaj po prostu sportowo dałem z siebie wszystko, co mogłem i to po prostu nie wystarczyło na wyższy wynik. Dlatego, tak jak wspomniałem, czuję się nieco rozgoryczony i czuję taki wewnętrzny żal w sobie, ponieważ wkładam w to wszystko mnóstwo energii, wkładam w te przygotowania całe swoje serce, wkładam w te przygotowania dużo też środków swoich własnych, finansowych. Często jest to też czas, który dzieje się kosztem naszego życia rodzinnego, więc tym bardziej jest to ciężkie do przełknięcia, że wszystkie te poświęcenia nie wystarczają na to, aby znajdować się na tym poziomie, na którym chcę być. Zdaję sobie również sprawę z tego, że ze względu na to, jak świeże są teraz te odczucia i jak świeżo jestem po starcie, że użyję tego do kolejnej nauki, z tym, że po prostu mam już dość tych nauk w tym sezonie. Oprócz 3 udanych startów, cała reszta no była po prostu, nie bójmy się tego nazwać, sportową porażką. Oczywiście, że zdaję sobie sprawę z tego, że tak wygląda rozwój sportowca, że nadal jestem relatywnie nowy w tym sporcie, ale kurczę, chciałbym osiągnąć to, na co uważam, że mnie stać. I chciałbym, żeby taka chwila w końcu nadeszła. Targają mną takie niezbyt pozytywne emocje w tym momencie, może trochę brak wiary we własne możliwości, ale 1-2 dni i wrócę po prostu do roboty, którą wykonuję. Wrócę do tego, co umiem robić najlepiej, czyli do zaangażowania się w mój trening, do zaangażowania się w dbanie o siebie, no i też zadbanie o swoje zdrowie, ponieważ jak pokazał start tydzień temu, różne nieprzewidziane rzeczy mogą zniszczyć albo performance sportowy, a co gorsze, może to prowadzić też do innych, poważniejszych następstw w przyszłości. Dlatego chcę mocno zadbać o ten aspekt. Pobyt w Stanach Zjednoczonych nie dobiega jednak końca. Będziemy tutaj jeszcze 2 dni, co zaraz Wam pokażę, ponieważ pobiegamy w nieco fajnych miejscach też, tak żeby zebrać jak najwięcej tych wspomnień, ponieważ kto wie, czy kiedykolwiek tu jeszcze wrócę. I jeszcze raz muszę Wam wszystkim podziękować za wszystkie trzymane kciuki, za to, co daliście mi jako wsparcie, za to, że mam naprawdę oddanych i wiernych kibiców, którym ogromnie dziękuję, ponieważ upewnia mnie to, że nawet te moje sportowe porażki mogą służyć do tego, żeby ktoś dzięki temu wyciągnął z tego jakąś naukę, więc serdecznie Wam za to dziękuję. Serdeczne podziękowania również dla wszystkich moich partnerów, dzięki którym mogłem w ogóle myśleć o wyjeździe tutaj, którzy odciążyli mnie bardzo mocno finansowo, czyli firmie Joniec, czyli firmie Salco, która jest głównym sponsorem naszego teamu, Hoka Garmin Teamu. Hoka za obuwie, za sprzęt, Garmin za nowy zegarek, który świetnie nawigował mnie po tych trudnych trasach. I cóż, do zobaczenia w następnych dniach. Mam nadzieję, że jeszcze jakieś pozytywne emocje stąd wywiozę.
Te wszystkie piękne wyjazdy, które możecie obserwować, są Dostarczane Wam właściwie, można powiedzieć, przez jedną największą redakcję w Polsce, prawda? Która jednoosobowej reprezentacji stoi właśnie przede mną. I bardzo chciałbym podziękować ogólnie całemu King Runnerowi, bo większość materiałów wideo, które widzicie na moim YouTubie właśnie z tych startów w Goldenie, startów zagranicznych, pochodzą właśnie dzięki uprzejmości redakcji King Runnera, są mi udostępniane, więc pamiętajcie, nie jest to współpraca sponsorowana, ale chciałbym, żebyście poznali, czym zajmuje się King Runner i jak możecie ich wesprzeć w takich właśnie wyjazdach i w tworzeniu jeszcze lepszych treści.
Czołem. Słuchajcie, to zrobimy taki myk. Przygotujemy specjalny kod dla widzów Dominika. Ustalimy, jaki on tam będzie i tam podasz na dole.
Jasne.
Jeśli będziecie się chcieli przekonać, czym zajmuje się King Runner, na czym polega tworzenie jedynego w Polsce magazynu poświęconego biegom ultra, biegom górskim i generalnie szeroko pojętemu outdoorowi, to będziecie mogli sobie taki magazyn zamówić z darmową przesyłką do waszego domu. A ja cieszę się tylko i wyłącznie, że mogę się dzielić tymi emocjami, bo tak jak widzisz, teraz mówisz, a mi się zaczyna głos łamać, bo jesteśmy świeżo po finiszu, przeżywamy tutaj wszystkie sukcesy, ale też i część porażek zawodników. I nie ukrywam, że jest to tak olbrzymi ładunek emocjonalny, że warto później to rozładować, dlatego zapraszam na piwną milę. <laughs>
Zaraz zobaczymy, będziemy razem startować właśnie w Piwnej Mili. Ja wam
To jest jedyna szansa, kiedy mogę pobić Tabora.
<laughs> dodatkowo jeszcze podlinkuję Wam oczywiście materiały na Instagramie u King Runnera, także obserwujcie, subskrybujcie i kupujcie prenumeraty, jeżeli tylko macie taką ochotę i chcecie zapoznać się bardziej ze światem trailu.
Super. Dzięki, Dominik.
Po starcie oczywiście jeszcze była impreza, jak to zwykle po Goldenie, i tutaj akurat muszę przyznać, że było bardzo, bardzo fajnie, wszyscy bawili się bardzo dobrze, ale nie zostałem zbyt długo, bo trzeba było się zbierać w drogę następnego dnia. Po drodze właśnie zatrzymaliśmy się w Yosemite. Yosemite zrobiło ogromne wrażenie, te wielkie ściany, te stromizny, piękno całego tego regionu i jego ogrom, no to robi ogromne, ogromne wrażenie. Tutaj pobiegaliśmy trochę z ekipą, zrobiliśmy 10-kilometrową pętelkę, co było miłym przerywnikiem w ponad 5-godzinnej podróży do San Francisco, gdzie czekał nasz już ostatni dzień. Ostatni dzień wyszliśmy na nocne zwiedzanie, poszliśmy na Twin Peaks, zobaczyć, jak wygląda panorama miasta nocą. Przeszliśmy się jeszcze po kilku ulicach, jednak niezbyt długo. I następnego dnia moje ostatnie bieganie w Golden Gate Parku. I on zrobił chyba na mnie największe wrażenie ze wszystkich parków, które widziałem do tej pory. Te boiska, które są w środku, nawet wybieg żubrów, który tam w środku się znajduje, dostęp do oceanu, te przewyższenia, górki, no jest dosłownie wszystko. Wszystko da się tutaj zrobić. Dlatego opuszczałem to miejsce z pewną nostalgią i z pewnymi dobrymi wspomnieniami i emocjami, które na pewno zapamiętam na długo.
I ogromne boisko w środku parku.
I tak oto nad oceanem kończy się moja przygoda ze Stanami Zjednoczonymi, z całą tą wyprawą wielką, żeby rywalizować z najlepszymi na świecie. Wnioski są takie. Trzeba po prostu ciężko pracować, żeby zasłużyć sobie na to, żeby być w tej najlepszej 20 czy też dziesiątce. I pomimo tego, że tym razem nie wyszło, tym razem nie zrealizowałem tego celu, to na pewno będę o niego bardzo mocno walczył. Tymczasem dziękuję Wam wszystkim za śledzenie całej tej przygody z USA. Dziękuję Wam za to, jakie wsparcie daliście mi przez ten czas. Trzymajcie dalej kciuki i do zobaczenia w moich kolejnych przedsięwzięciach.